Zobaczcie, co znalazłem tutaj. Choinka zeskurowana. A obok, patrzcie się, wnyk tak zwany, czyli pętelka, drut przywiązane było do drzewa na lince. Jak stanie w to, zaciągnie się i koniec. Po niej. Powiem wam, że dramat, masakra normalnie. Masakra. Widzicie? Specjalnie tutaj było, bo one tutaj wchodzą. Wejście jest z pola rozłożone. Masakra, powiem wam. Masakra. Masakra.